Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. W ten piękny poniedziałek wielkanocny wywiało mnie na nowe łowisko, które znajduje się w Grodziszczanach. Jest to wioska położona nieopodal Dąbrowy Białostockiej, 72 km od centrum Białegostoku. Jestem tutaj po raz trzeci. Na research przyjechałem zimą. Porozmawiałem sobie z właścicielem na różne tematy, między innymi kiedy te stawy powstały i jakie ryby zostały tu wpuszczone. A odpowiedzi na te pytania udzielę Wam w dalszej części materiału. Zimą zrobiłem tutaj kilka przelotów dronem oraz kilka nagrań obejścia całego obiektu. I moje pierwsze wrażenie to się nie przyjmie. Natomiast drugie podejście miało miejsce w połowie marca. Moja determinacja była wtedy ogromna. Chciałem nagrać jakiś super materiał, podać wszystkie informacje oraz złowić kilka ryb. <laughs> Skończyło się to na bólu głowy i zamiast nocki zrobiłem zawijkę o godzinie 23. Poległem przez wiatr, deszcz ze śniegiem i mróz. Ryby oczywiście też nie zobaczyłem. Jednak nie zniechęcałem się i w niedzielę wielkanocną doszło do trzeciego podejścia, jak to mówią, do trzech razy sztuka. Zanim zacznę o tym, chciałbym opowiedzieć, jak wygląda dojazd do stawów i zobrazować Wam przelotem z drona. Jadąc od Białegostoku przez Sokółkę nową trasą, za zjazdem na Różanystok i Nierośno około kilometr dalej jest zjazd w lewo na Brzozowo i w prawo na Różanystok. Skręcamy w prawo, dojeżdżamy do przejazdu kolejowego, mijamy przejazd kolejowy, około 500 metrów za nim ukaże się nam cmentarz. Przed cmentarzem skręcamy w lewo, w tak zwaną żwirówkę, po przejechaniu około 500 metrów skręcamy znowuż w prawo i jadąc tym torem dojedziemy aż do celu. Grodziszczany 54. Znajdują się tutaj cztery stawy, z czego jeden jest w trakcie małych napraw. Korzystać zatem możemy z trzech stawów o łącznej powierzchni, myślę, lekko ponad 2 hektary, może nie. Staw numer 1 jest długi na około 150-170 metrów, tak myślę. Nie mierzyłem. Można to sobie zapewne sprawdzić gdzieś na jakichś goglach. I szerokość tak około 35 metrów może. Co, Marcin, będzie tam 35 metrów?
Szerokości?
No, na tym wąskim pierwszym.
Tak.
Myślimy, że będzie około 35 metrów. Głębokość tam jest dosyć głęboko. Myślę około 1,5 do 2 metrów miejscami nawet dochodzi. No ale niestety jest on zarybiony kroczkiem karpia oraz innymi rybami, ale jakimi? To zostawiam do odkrycia dla Was, wędkarze. Staw ten jest idealny na jakieś zawody w łowieniu, na bata. Ryba w nim na pewno nie przekracza wagi nawet, myślę, 5 kilo, także takie tam.
W spinningu też jest dużo takich. Szczupaki duże, metrowe.
Tak, o tym też wspomnę.
I szczupaka można zabierać.
Staw numer 2 jest w kształcie prostokąta o wymiarach około 70 na 40. Głębokość maksymalna to jest do około 1,5 metra i to jest duży maks. Myślę, że mogłem też troszkę przesadzić. I to jest fajny akwenik pod feeder. Śmiało pomieści się tam 6 do 8 wędkarzy. Staw ten jest bogaty w małego kroczka, tak? I niby jest tam kilka większych karpi. Populacja ryby jest ogromna, aczkolwiek tych dużych tam też nie spotkamy, niestety. Staw numer 3. To na nim dzisiaj się skupimy. Jest największy i najgłębszy. Przy mnichu jest około 2,5-3 metry. Wielkościowo około 100 na 50 metrów i jest to akwen, w którym znajdują się perły tej hodowli. Śmiało zmieści się tutaj trzech karpiowych ziomków, którzy usiądą po jednej stronie stawu i bez problemu rozmieszczą tu 9 zestawów. Można to zrobić za pomocą rzutu lub wywózką modelem RC. Zważywszy na to, że w miejscu, w jakim usiedliśmy z kolegą, który do mnie dojechał, było wręcz niemożliwe włożenie modelu zdalnego, postawiliśmy na rzut. Nie zawiodłem się. Zrobiłem małą PV-kę ze stick mixa, którego uzyskałem ze wszystkich starych opakowań kulek z zeszłego roku czy sprzed 2 lat. PV-kę dowiązałem do zestawu końcowego. Na wkrętkę poszła kulka firmy Karp R Pop-up 12 mm truskawka. I po 20 minutach naszym oczom ukazał się piękny golec o wadze 7600. Po krótkiej chwili był odjazd na wędce Marcina, lecz niestety rybka się spięła przy brzegu.
Sorry, to już rozjebałem gdzieś tam kichę.
O!
Dobra, nie?
No!
O, widzisz? To zapierdala. Ale zapierdala. Ładny?
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobre jest tutaj to, że z tego miejsca, które zobaczycie zaraz na dronie, możemy sobie wyholować karpika. O kurde! Piękny pełnołuszczak. Oj, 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 ale poszedł jak dzik. Znów jadę na ryby. Niech nikt się nie dziwi. W plecaku mam sprzęty, na ryby patenty. Znów jadę na ryby. Niech nikt się nie dziwi. W plecaku mam sprzęty, na ryby patenty. Super zestaw. W trakcie nagrywania materiału miałem fajny odjazd. Naszym oczom ukazał się fajny gagatek pełnołuski. Nie mam szczęścia do pełnołuskich, ale tutaj jak widać się udało. No i co? Zaprezentuję go wam, nie? O.
O kurde! Co, spróbujemy pokazać chłopakom, co tutaj pływa? Zobaczcie, jaki piękny pełnołuszczak. Znów jadę na ryby. Niech nikt się nie dziwi. W plecaku mam sprzęty, na ryby patenty. Ale poszedł żywuszczo. Kolejny 9100. Spoko. Chciałem nadmienić, że brzeg, z którego łowiliśmy tego wieczoru, nie należał do tych przyjemnych brzegów. A na dodatek mieliśmy tam ustawione 5 wędek, 3 moje, 2 Marcina. To nie mogło się udać. Zmieniłem zatem przypon, założyłem kukurydzę. Trzecią wędkę postawiłem na mniejszym stawie i po chwili szalony odjazd zrobił mały, zwariowany karpik, nieco mniejszy od mojego buta. Pomyślałem wtedy, że muszę wrócić na duży staw i wrzucę na przypon dwie szesnastki livera od Karp R i podbiję to sztuczną kukurydzą. Tylko wędkę musiałem postawić około 40 metrów od namiotu. I to był strzał w dziewiątkę. <laughs> Dziewiątkę, bo około godziny pierwszej w nocy potężną rolę zrobił karp o wadze 9 kg, dokładnie 9100. Zanim przyniosłem z kompanem karpia do kołyski, na pobliskiej wędce zagrała melodia i po chwili miałem śmieszny dublecik. Duża rybka i mała rybka. I właśnie dla takich chwil to robię. <laughs> Później już nic się nie działo. Około trzeciej położyłem się spać. Wstałem 9:00. Zaczęliśmy się tutaj krzątać, wypiliśmy kawkę, no i postanowiliśmy, że przeniesiemy się na głębszą część stawu. Tutaj jest bardzo fajny cypelek, niestety nie mogliśmy dojechać busem ani drugim autem mniejszym z tego względu, że tereny są dosyć podmokłe i w tej porze roku bardzo ciężko jest tutaj wjechać, gdyż jest bardzo grząsko, tak? Także przenieśliśmy całość sprzętu na fajny, twardy cypelek i tutaj właśnie z tego cypelka pojechał pierwszy karpik. Ja w miejscu, w którym łowię, zasypałem dywanik taki po całości, postawiłem 3 zestawy, dwa na brzegu dywanika, jeden w środku dywanika. No i jak widzieliście przed chwilą, piękny lustrzeń o wadze 9100 wjechał na matę. Bardzo jestem zadowolony. W międzyczasie Marcin tutaj cały czas łowi na federka jakieś mniejsze, jak to on mówi, gluty. Posiedzimy pewnie do 17 i zobaczymy, co się będzie działo. Na razie to tyle. Mamy godzinę, która 12:46, także jeszcze z 4-5 godzin posiedzimy, może uda się coś wyłowić, a jak nie, to też jest przyjemnie.
Weź GoPro.
Ale rola.
Znów jadę na ryby. Niech nikt się nie dziwi. W plecaku mam sprzęty, na ryby patenty. Znów jadę na ryby. Niech nikt się nie dziwi. W plecaku mam sprzęty, na ryby patenty. Cała Polska wzdłuż i wszerz. Jeszcze zwiedzam, kocham się. W miejscach, chwilach, podróż w czasie. Jedziesz razem ze mną, bracie? Chcę uwieczniać każdy moment. Ryby, które są złowione. Do perfekcji dojść jak gonet, filmy, kadry, nowe drony. Aparaty, mikrofony, łajby, kulki i pontony. Igły, siatki, żyłki ziomek. Powerbanki, kołowrotki, dwa namioty, łóżko, stolik, slingów kilka. Waga, stojak, Neś R4 i hengery. Każdy świeci w inny kolor. Zasiadka dobiegła końca. Bardzo miło spędzony czas, niecałe 24 godzinki. Cóż mogę powiedzieć, parę karpi złowionych. Wszystko co dobre szybko się kończy. Ja tymczasem spakowany zamykam wrota, przybijam wam piąteczkę i lecę. Na razie.